Cześć, witam Was z kolejnego pomieszczenia. To jest ten mini gabinet taki, który powstał z garderoby. Tutaj w tym miejscu miała być garderoba, ale ta ścianka jest przesunięta. Tutaj chciałem Wam pokazać ciąg dalszy prac z ociepleniem dachu. I no w zasadzie tutaj to samo robiłem co, co w pozostałych pomieszczeniach. Czyli stelaż. Stelaż odsunięty jest tutaj o ten udek o osiemnaście centymetrów od linii krokwi. Tu już zmieniłem taktykę, zobaczcie, jest podklejona ta folia. Tam w tych pierwszych pomieszczeniach nie podklejałem, no i, i to chyba był błąd, tak mi się wydaje. Tutaj po prostu będzie to łatwiej wyszczelnić. I tak jak mówię, osiemnaście centymetrów ten udek odsunięty, czyli tutaj ta krawędź, ta krawędź to jest właśnie na, na linii osiemnastu centymetrów. Z tego względu, że tutaj w tym miejscu idzie wełna piętnastka. No i ten grzybek tutaj ten w środku, on ma w okolicach trzech centymetrów, więc dlatego osiemnaście. <clears throat> Z kolei tamta górna część jest opuszczona o dwanaście centymetrów, bo tam między, między jętki idzie wełna piętnastka, no i poniżej jętek jest wełna, jest wełna dziesiątka. No i yy, szpalety, szpalety to już chyba też mówiłem, jak, jak to robiłem. To też nauczyłem się tego oczywiście z internetów. Yy, tutaj jest yy, ta połać. Yy, już wam przyniosę taki kątownik, jak ja sobie to wyznaczałem. O, takiego kątownika używałem. O, taki kątownik, za trzydzieści parę złotych kupiłem. No i przykładam sobie tutaj do, do tego po tej, po tej trochę prześwietla, do tej wyższej części tutaj tej framugi, tam do tego, nie framugi, tylko tego felcu. No i od tego odrysowywuję tutaj kreskę, tak żeby tutaj był żeby tutaj był taki poziom. O to, ta kreska jest nawet tam widoczna, czyli tutaj musi się ładnie to w zasadzie nie poziomować, tylko pionować. No i od tego na tej kresce wyznaczyłem sobie siedem centymetrów, kropeczka jest siedem centymetrów i od tego siedmiu centymetrów ten udek idzie w poziomie. To samo tutaj oczywiście.
O, w ten sposób jest to zrobione. Tu trzeba pilnować tych pionów, poziomów, tak żeby to się ładnie zgrywało. Podobny manewr jest tutaj, z tym, że akurat w tym pomieszczeniu to u mnie nie ma idealnego, po, idealnego pionu, z tego względu, że nie wychodziło mi to za bardzo i jak dawałem pion, to ta połać za bardzo się chowała w głąb, a tutaj mniej więcej to się musi licować z tym. Więc tutaj jest delikatnie, ale nie za bardzo. Ten, ten pion, w zasadzie już nie jest pion, jest odsunięty w tą stronę, tak delikatnie. Także no myślę, że to nie, nie będzie przeszkadzało, a inaczej się tego nie dało zrobić w tym miejscu, więc, więc no taki będzie manewr. No to dla oka będzie może trochę dostrzegalne, ale no inaczej się tego tutaj po prostu nie dało zrobić. No i co tu jeszcze więcej powiedzieć? No i chyba tyle. Teraz biorę się za upychanie wełny. Tutaj muszę się trochę śpieszyć, bo mam już kotłownię odpaloną i generalnie no, tracę trochę ciepła, ucieka mi, bo no, tutaj mam jeszcze niewycieplone ten korytarz. No, tutaj jest zrobiona łazienka, ale, ale pralnia jeszcze nie. Upchane mam tylko tutaj te dziury takie, bo tutaj największe straty były tego ciepła, chociaż w zasadzie największe chyba są z połaci, uciekają, no ale to tak na szybko, aby upchałem, żeby troszeczkę zminimalizować straty. Już mam, e, tak jak mówię, kotłownię odpaloną i mimo e, tych strat ciepła to, e, to jest, zobaczcie, stopni dwanaście. No co prawda kocioł chodzi na, na taką właśnie temperaturę, byle to nie pozamarzało. No ale już tutaj czuć dużo przyjemniej jest i, i w zasadzie miałem kozę, w której paliłem, teraz już nie palę, no bo już nie ma sensu. No dobra, tyle na razie, biorę się za utykanie tego. Cześć, witam Was po dosyć długiej przerwie. A w sumie nie miałem co kręcić, bo robiłem cały czas to samo. I tym razem chcę Wam pokazać podsumowanie robót ociepleniowych. Generalnie mam, można powiedzieć, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach skończone. No i tak pomieszczenie po pomieszczeniu, o ile Was nie będę zanudzał. Tutaj jestem teraz w sypialni i ten ukos zrobiony jest w sumie trzydziestocentymetrową wełną. Zostaje mi tutaj tylko jeszcze Boki poocieplać do okien. <clears throat> Tak się zastanawiam, wezmę chyba jeszcze wytnę tą część tutaj, która wystaje, tak żeby tutaj jedną płaszczyznę uzyskać. Także tutaj taki większy płat włożę, który wygrodzi tą część, połączy się ładnie. Tak mi się wydaje, że będzie w porządku. Tutaj też jest dosyć wysoko, więc trzydziestocentymetrowa warstwa wełny jest tutaj. Podobnie w garderobie. Już pooklejałem troszeczkę tymi, tą taśmą dwustronną. Szykuję się do oklejania folią. Jak widzicie, tutaj robiłem tą opcję taką z wypuszczoną folią, czego nie zrobiłem w dwóch pierwszych pomieszczeniach. Tutaj sobie zmieniłem taktykę i w pozostałych pomieszczeniach tak samo. No, tak to wygląda. Posprzątałem już tutaj cały ten bałagan, bo napyliło się, nakurzyło się wszystkiego. Tutaj gabinet też nie ma przy oknie jeszcze zrobionego i zrobię tak samo. Też wywalę tutaj chyba tą część boczną i włożę taki grubszy płat. Tutaj namordowałem się z tą szpaletą z uwagi na to, że okno jest dosyć nisko osadzone i chciałem do, otrzymać tą część w, w pionie, ale niestety nie udało się. Ona generalnie jest prawie pionowa, ale delikatnie odchodzi w tą stronę, także no, no być może jest to trochę błąd w sztuce, bo to powinno być pionowe zgodnie z obecnymi wytycznymi, no ale no nie dało rady tego zrobić. I tutaj u góry akurat też jest trzydziestocentymetrowa warstwa wełny. Tutaj z uwagi na to, że no mam tutaj takie, zobaczcie, kaskaderkę taką, tam pod spodem jest ta klatka schodowa i ciężko mi się tam było dostawać, więc zrobiłem sobie takie mini rusztowanie z palet. Od razu wykleiłem folią. To już jakiś czas temu robiłem, więc ona trochę się odkleiła. Będę musiał to jakoś tam, no nie wiem, przycisnąć, dokleić, tak żeby to było optymalnie zrobione. I mam taką taśmę aluminiową, która, no, myślałem, że ona będzie aluminium do aluminium, ale nie jest ta taśma super, bo miejscami puszcza, więc kupiłem taką lepszą taśmę z chyba Blue, Blue Delphin czy Blue Dolphin i będę tutaj no, uszczelniał te łączenia, tak żeby uzyskać lepsze, lepszą po prostu szczelność. Zostawiony jeszcze jest włas na, czy zostawione, nieocieplone jest jeszcze tutaj to miejsce, gdzie będzie włas. Na razie rzuciłem tylko wełnę tam u góry. Ona przykrywa praktycznie całą tą połać, która jest nie, niezaizolowana jeszcze, tak żeby no to ciepło mi nie uciekało. Ale jak być może pamiętacie, już mam e, uruchomioną kotłownię. <clears throat> Tutaj łazienka. Tutaj włożyłem na razie tak na, na sztukę te e, boczne docieplenie, ale to jeszcze jest do poprawki. E, Też będę chciał tutaj ten fragmencik wyciąć, tak żeby tutaj się zlicować jedną warstwą, tak żeby to było jednolite. I tutaj też w sumie jest warstwa na górze. Tu jest dwadzieścia pięć akurat centymetrów na, na tej, na tej części. Tak akurat mi wychodziło, bo tutaj znowu okno jest wysoko osadzone. No i w związku z tym tutaj mi ta, ta część sufitowa wyszła, że opuściłem ją zaledwie o dwanaście czy trzynaście centymetrów. W związku z tym między krokwy poszła piętnastka i dziesiątka, dziesiątka na, na profilach. W pralni jest sytuacja podobna. Też jest taka sama opcja z tą wełną, tylko tutaj to wepchałem już, bo mi została resztka tej wełny, więc wepchałem dwadzieścia centymetrów między krokwy, czyli dwa razy po dziesięć, bo miałem wełnę dziesiątkę, dwa razy po dziesięć, trochę na sztywno jest wepchnięta, no ale już nie chciałem dokupować, bo to drogie wszystko, a też po co miałem to oddawać, czy też no, no nie wykorzystać. Także jest zużyta taka opcja, że jest użyta taka opcja, że dwadzieścia centymetrów między krokwy i dziesiątka jest pomiędzy tutaj na, na, na profilach. Tutaj niewygodnie było, ale udało się jakoś. I też przy oknie jeszcze do obrobienia. Także okna na razie jeszcze są e, nieporobione. No i te dwa pomieszczenia dla dzieciaków. E, zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj też jest wstawiona wełna, ale to jest jeszcze tam u góry jest do poprawki troszeczkę. No i tutaj też dołem są takie jeszcze, no, drobiazgi, jeszcze na parę godzin roboty jest, żeby to dokończyć. A tutaj W tym pomieszczeniu już mam wyklejone i tak jak mówiłem, ta y, folia y, kapkę się odkleiła. Ta, y, te dwustronne taśmy są no, nie do końca tak samo. Co prawda to jest już robione ponad miesiąc temu, grubo ponad miesiąc temu, więc no, wydaje mi się, że w tych następnych pomieszczeniach będę po prostu wyklejał folię i od razu robił karton gips, tak żeby to od razu no nie bawić się później w jakieś poprawki, żeby tutaj nie było problemu z tym opadaniem tej folii. Okleiłem tutaj już te okna. To też moja taka pierwsza zabawa z tym. Tutaj jest wciśnięty ten taki uszczelniacz, tak żeby to przykleić do, żeby przykleić do tego, jak się to nazywa, no do tej framugi okiennej, tam jest wpuszczone to. No i trzyma się, powiedzmy, że jest ok. Ten, i kupiłem taki Isover, Isover Vario, czy jakoś tak się to nazywa. I wszędzie tak samo tutaj. Także, no tak to wygląda. Zamówiłem już płyty, mają jutro przyjechać. Rozglądam się za podnośnikiem do tych płyt, no bo to będę robił sam. I no i będę działał. Generalnie jeszcze tutaj na przykład w tym pomieszczeniu zostaje mi też do dorobienia tutaj ta listwa dolna, tak żeby no będę musiał sobie jakoś odsunąć tą folię i tutaj dać ten taki profil V. No w innych pomieszczeniach już mam to porobione. Chociaż drugi raz gdybym miał kupować, o kupiłem te profile V takie, drugi raz gdybym miał to kupować, to bym tego nie kupił, bo one mi nie, nie pasują idealnie. A zobaczcie, tutaj na przykład jest, on się tutaj nie licuje, no jest taki trochę, o widzicie, jest, no tak trzeba by to wygiąć troszeczkę albo coś. Drugi raz bym to po prostu zrobił z tego profila U D. Wygiąłbym to troszkę i, i, i byłoby chyba lepiej. No ale skoro to kupiłem, no to już to chcę wykorzystać. No i tak to wygląda. Takie buty, takie postępy. Także zachęcam Was do obejrzenia materiału, do skomentowania, jeżeli Wam się podoba, jeżeli Wam się nie podoba. Także zostawcie komentarz wedle uznania. No i tutaj jeszcze też tak sobie krytycznie spojrzę, to, to było pierwsze pomieszczenie, które robiłem i no nie mam tych wypustów z folii zrobionych, także tutaj będzie trzeba po prostu jakoś się przykleić porządnie do tych profilów, profili U D, żeby to możliwie bardzo zaizolować. No ale już no wiadomo, nie będę tego rozbierał, bo to kupa roboty jest i no i jakoś tutaj będę sobie musiał poradzić. Liczę, że tutaj jakiejś wielkiej wilgoci nie będzie, więc no, jakkolwiek bym tego nie przykleił, to, to będzie ok. I jeszcze mi się jedna rzecz przypomniała. Tutaj zobaczcie, w tym pomieszczeniu nie widać już teraz tego, ale na przykład na tej ścianie nie dałem tego profila U D. No i traktuję to jako duży błąd, ponieważ miałem potem problem, żeby jakoś tam tą folię wkleić. Ja, ja ją tam wkleiłem, tam trochę napchałem tego uszczelniacza i, i w jakiś sposób ją tam przykleiłem od środka, ale dużo łatwiej byłoby tą folię ogarnąć, gdyby ten profil U D był. Także no, gdzieś tam nawet się w komentarzach pojawiła właśnie taka mini debata a propos tego braku profila. No i jeżeli mogę doradzić, to zachęcam do tego, żeby nie żałować tego materiału, bo to <clears throat> nie jest jakoś tam specjalnie drogie, a robić ten profil U D dookoła pomieszczenia. Wtedy jest z folią jest sprawa łatwiejsza. No i tyle chyba na razie. Pozdrawiam Was i, i do następnego razu.